Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Fify Mobile. <clears throat> Sorki za ten kaszel taki. Yy, Dzisiaj jest, chociaż wy nie wiedzieliście o tym, ale dzisiaj jest dzień, w którym posłuchaj, będziemy mieli o no czternastkę yy, piłkarza na cz- mocy czterna, sto czternaście albo sto piętnaście. Jestem mega szczęśliwy, ale najpierw musimy zagrać meczyka jednego. Nie chcę od razu tam, yy, wiecie, no od razu tą saszetkę dos- yy, odblokowywać. Mam nadzieję, że będzie jakiś Vinicius, Neymar, może Mbappe, Messi, Rodrigo. Yy, nie wiem kto, kogo ja jeszcze szczerze bym chciał. Yy, hmm. Kogo na przykład? Yy, szczerze to nawet nie wiem, ale żeby był taki no piłkarz, którego ja serio lubię. No bo teraz to no b- dzisiaj na pewno będzie się działo. Jedna to będzie saszetka, ale może się nam uda, ale to już nie obiecuję na drugą nazbierać. Jakby była druga, to już byłby sztos. To już byśmy mieli, no, nawet potężny ten skład, bo on jest wart chyba pięć miliardów, tam ileś. Dobra, Ronaldinho, gol w szóstej minucie, więc dobra, się na razie dobrze zapowiada, więc no możliwe, że i tam się dobrze b- zapowie i będzie jakiś fajny piłkarz. Yy, dobra, sobie od środka zaczął rywal. Yy, nie gramy z botami, więc no, po prostu nie gramy z botami. Dobra, Salah, Fred. Ja nie znam takiego piłkarza jak Fred. Freddy? Ja szczerze nie lubię tej... No nie! Rivaldo, ja, mistrze, jakby... No ten mecz na pewno będzie miał sporo goli, jeżeli zaraz o... N, y, bo nawet ten gracz dobrze gra. I no, jeżeli już jest taki remis, nie? Ale no, yy, to nie oznacza, że na pewno przegramy. Mógłby być remis, ale no ja bym wolał jednak wygraną. Zidane, Ronaldinho i dwa jeden, Ronaldinho. Teraz musimy cały czas chyba strzelać Ronaldinho, bo Ronaldinho ma dobrą formę. Więc no mam nadzieję, że tą formę utrzyma do końca meczu. Zidane i Ronaldinho trafiłem w ogóle na szorcie. Ronaldinho to tam był, gdzieś się no jakby odbiera za darmo piłkarzy. I no, tam będę też mógł... Albo nie, dobra, później wam pokażę, bo i tak mnie nie zrozumiecie.
Dobra, tak. W ogóle sorry widzowie, że nie ma filmów, ale no wiecie, teraz się zaczyna szkoła, zaczęła. Ja nie zdążyłem na zapas, ja dwa dwa na zapas nagrać i no po prostu więcej nauki, bo już czwarta klasa, więcej troszeczkę przedmiotów, ale filmy no może będą troszeczkę rzadziej, co dwa dni, co trzy, więc no będę starał się ja jakby no cały na bieżąco nagrywać. O, tam nie ma Ronaldinho, ale nie, nie dam rady dośrodkować. Ajajaj. Niestety. Dobra, Ibrahimowicz, Bellingham, Zidane, Bellingham. Mm, czekajcie i dobra, dawaj, nie. Nie wyszło. Zaraz w ogóle będzie koniec pierwszej połowy, więc w drugiej musimy lepiej trochę zagrać. Dobra, dalej jest... A nie, już ja mam pił. Chciałam powiedzieć, że dalej ten yy, gracz posiada tą piłkę. Chociaż to by było bez sensu, ale no dobra. Już jest druga połowa. Yy, Fred i znowu ten Fred. Rivaldo ulepszony na sto dwudziestą moc, więc no serio dobra moc. Ej, jestem ciekawy, jaka jest najwyższa moc w FIFA Mobile, co nie? Łącznie z ulepszaniem jakiejś, nie? Postaci. Dobra, mamy rzut wolny, ale podamy sobie do Bellinghama. Bellingham do Fonany. I dobra, dobra, na dośrodkowanie. Będziemy dośrodkowywać. Ronaldinho nie. Dobra. Jej, teraz musimy się fajnie skupić, bo na razie... No nie! Nie, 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 proszę stąd strzelaj. Ja, a chciałam jeszcze go sfaulować. Już wolę karnego bronić, niż y, już wiadomo, że on ma gola, ale dobra, musimy się wziąć w garść i też coś tu strzelić. Vinicius do mnie biegnie. Zidane i nie, nie, nie. Dobra, dawaj Zidane. I teraz, dobra, musimy sobie dośrodkować. Jest, jest, trzy trzy, super. <clears throat> trzy trzy, no i Sui. Dobra. I już rywal wznawia grę od środka. Yy, no już tutaj, nie wiem, cały czas podaję. O, przyjąłem piłkę, ale nie, nie polecę, bo nie dam rady. Muszę coś tu innego wykombinować. Dobra, dobra. Ej, dośrodkujemy chyba.
Ajajaj. Nie, ja nie chcę zmian. Albo dobre, dajcie zmianę. Na razie nie mam czasu, na, żeby samemu tam dawać jakieś zmiany. Yy, dobra. Bellingham, Zidane. I o, jak teraz porobiłem. Fajnie, dobra, dobra. Dobra, nie, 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 nie damy rady. No trochę się wystawić, Bellingham. Ja, nie. Wierzę. No e, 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 e. Nie, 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 nie. On nie może mieć piłki, ja muszę. Zidane. No nie, nie do, nie dałem rady jeszcze podać tam do, no do mojego. I już, i jest koniec meczu trzy trzy. Dobra widzowie. Przyszedł czas na otwieranie saszetki. Mm. Siódma jest minuta odcinka. Ale dobra, otwieramy tu takie tam już mniej ważne rzeczy. To sobie też otworzymy. I dobra. Dobra widzowie, poczekajcie. Uff, jesteśmy gotowi? Dobra, trzy, cztery. I okej, okej, dobra. Argentyna! Argentyna. Chelsea. Fernandez. Znam. Jej, Fernandez. On jest wart, jest wart miliard. Dobra, Fernandez jest nawet też spoko. Nie chcę narzekać wcale. Więc dobra, za kogo byśmy go tu zmienili? Może Bellinghama, bo on jest szczerze mało wart i chyba pójdzie Bellingham na rezerwowego. I skład już jest więcej wart. Więc Bellingham musi pójść na rezerwowego. Sobie tutaj jeszcze wstawi, damy kilku rezerwowych. Dobra. Bramkarza mamy. Tego F C Barcelona. Nie. On będzie tu. Okej, tak. Dobra. Teraz jeszcze Mbappe. No, trochę nie najlepsza moc, ale Mbappe musi być. I kogo? Dobra, jeszcze chyba damy De Bruyne czy Lukę Modric. Chwila, chwila. Dobra, dajmy De Bruyne. De Bruyne też jest spoko. I dobrze widzowie, tak się teraz prezentuje mój skład. Ja szczerze y, jestem nawet zadowolony. Ej, ale tu może jeszcze to odblokujemy. Chwila, chwila. Ej, dobra, nie. Zmiana planów? Nie, to na następny odcinek, bo nie będę zawsze zmieniał planów. Dobra, ja widzowie wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał tam na dole. Ja się z wami żegnam. Cześć.